Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Pisaliście przeróżne komentarze dotyczące metod eliminacji, które jeszcze są dostępne. E, zajebiście, dlaczego mi to tak klatkuje? Czemu mam dwadzieścia F P S ów, skoro na poprzednim miałem sześćdziesiąt? Ty, no bez jaj. Dobra, zrestartuję to. Żeby było śmieszniej, moi drodzy, nie nagrywam na jednym komputerze, tylko na dwóch. Chciałem się ładnie przywitać, chciałem ładny wstęp zrobić. Tak, wszystko max, odpal mi to, proszę, proszę, proszę. Chciałem coś powiedzieć.
Yandere Simulator is supported by
Czy już? Dobra, już działa tak, jak powinno, tak? Biegamy sobie ładnie, tupu, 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 tupu. Dobra, doskonale, nie zwracajcie na mnie uwagi. Moi drodzy, pisaliście różne propozycje i różne komentarze dotyczące eliminacji Osany i właściwie jak sobie tak przewertowałem te komentarze i jak sobie sprawdziłem też e, w Schemes wszystkie te jakby możliwości, gdzie to było, czekajcie, o, to było tutaj. Jak sobie sprawdziłem te wszystkie możliwości, e, to zaintrygowały mnie w tym momencie dwie rzeczy, żeby tak skończyć, skończyć demo. A mianowicie obniżenie reputacji i wyrzucenie Osany ze szkoły. Są to rzeczy, które już były dostępne kiedyś z Kokoną, ale właśnie pisaliście, że e, zostały troszeczkę zmienione i że dodali jakieś animacje, więc chcę to sobie sprawdzić, chcę przetestować, zobaczyć to po raz pierwszy razem z wami. Proszę Osana, nie buguj się dzisiaj. I jakby tym samym zakończyć w ten sposób to demo, czyli testując jakby takie najistotniejsze dla mnie rzeczy, biorąc pod uwagę, że tych odcinków z Yandere Simulator było sto dużo, sto, sto, sto pięćdziesiąt chyba, więc naprawdę pamiętam te rzeczy, które były kiedyś dostępne. No, no i jestem ciekaw, jak to się zmieniło. Te inne opcje nie wydają mi się jakieś super ciekawe, no bo de facto to samo robiliśmy z Kokoną i tutaj nie dostałem żadnej informacji, że zostało coś tam pozmieniane takiego znaczącego. Jedynie ewentualnie ten wiatraczek, w sensie wrzucenie Kokony tam, tam, tam na górze, ale to jest coś, co było kiedyś dostępne w modzie. Coś, co też już widzieliśmy i też jest chyba na jakimś odcinku, jeśli się nie mylę. To było dwa lata temu.
Jojoj, ty już zaczynasz! O nie, to będzie... O nie, to jest złe, to jest bardzo złe!
Czy to się jakoś mega różni?
O!
Dobra, z tego co wiem, jest jakby dużo więcej rozprysków i tak dalej. Natomiast to jest coś, co już sobie gdzieś tam testowałem i to chyba nie tylko w tym modzie, a jeszcze w innym jakimś. A to było dwa lata temu. Dzisiaj obniżymy Osanie reputację i jeśli zobaczysz, że ten odcineczek dojdzie do na przykład czterech tysięcy lajków, to wówczas zrobimy sobie wyrzucenie jej ze szkoły i tym samym skończymy demo.
Excellent.
Ruin Osana's Reputation.
Pleasure doing business with you.
Ej, dużo tego, dobra. Speak to every student in school. Nie, nie, nie chcę cię skomplementować, jesteś mędą z berecikiem. Słuchaj, nie, nie, nie! Kuźwa, źle klikam. Eee, dobra, to troszeczkę potrwa. Osana, Osana jest mędą. Ja pierdzielę i to każdemu mam powiedzieć. Czekajcie, a ile muszę uzyskać jest tutaj napisane. Dobra, muszę je obniżyć do minus sto pięćdziesiąt, żeby zobaczyć, moi drodzy, e, animację. Dołączyłem się do Gaming Clubu i teraz jak będę się uczył social, plotkowanie teraz będzie dużo lepsze. Cudownie. Powiem wam, że tych rzeczy jest naprawdę sporo, żeby to plotkowanie było takie potężne. E, muszę kupić od tej koleżanki naszej Info-chan provide stu-, em, czekaj, provide, e, rival embarrassing secret. Tak, to jest chyba to. Ej, słuchaj, słyszałeś o Osanie? Słyszałeś najnowsze wieści o Osanie? Nie? To, to słuchaj, ja ci o tym opowiem. Nie martw się. Dowiesz się wszystkiego ode mnie. Dowiecie się wszystkiego ode mnie. Słuchaj, e, chcę z tobą porozmawiać. Najpierw porozmawiajmy o Osanie, że jest straszną mędą. Słyszałeś o tym? E, nie, nie, nie. Proszę tam nie odchodzić. Gdzie on odchodził? A, chyba idą ćwiczyć teraz na zewnątrz. No dobra, dobra, dobra. Już myślałem, że się obraził czy coś. Plus trzydzieści osiem? Ej, ona miała tak wysoką reputację? Czy to ja jej podwyższałem reputację? Zgłupiałem w tym momencie. Ty, koleżanko, dobra, ona ma minus trzydzieści osiem. Obgadujmy ją troszeczkę. I teraz ile ma? Plus trzydzieści pięć. Dobra, czyli ona po prostu miała tak wysoką reputację. Okej. Ja pierdzielę, już myślałem, że nie wiem, że to co robię jest na marne, totalnie na marne. I że ja zamiast, kurde, zrobić, żeby ją ludziki nie lubili, to sprawiłem, że tylko ją lubili jeszcze bardziej. Dobra, z tobą już nie mogę porozmawiać, bo z tobą już gadałem. Tupu, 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 tupu. Później będzie trzeba pójść do miasta i... O kurde, tutaj z wami wszystkimi już gadałem. Będzie trzeba pójść do miasta, moi drodzy, i... A, nie możesz ze mną gadać, nienawidzę cię. I kupić e, jakieś majtasy, które dają więcej e, bonusów do tego. Minął pierwszy dzień, moi drodzy, obgadywania Osany. Co osiągnąłem dzisiejszym dniem? Minus dziewięć reputacji. No dobra, jesteśmy coraz bliżej naszego celu. Mam nadzieję, że jutro będę znów móc e, ich komplementować i obgadywać, bo nie pamiętam, jak to e, generalnie działa. Czy mogę komplementować i obgadywać tylko jednego dnia? I ogólnie tylko... Dlaczego się wszyscy na mnie spojrzeli? Co do kurwy tu się stało? Czemu oni wszyscy na mnie szli? To było straszne. Proszę tak nie robić. Już myślałem, że gra się popsuła. Co do ciula. Dobra, idę do domu. Chcecie sprzątać, to sprzątajcie. Ja w dupie mam papatki. Idę, idę sobie. Do widzonka, eluwa. Dobra, idziemy, moi drodzy, w takim wypadku do domu i mam nadzieję, że następnego dnia będę mógł ponownie komplementować i, i robić to wszystko, bo nie pamiętam akurat tego.
Dobra, a mamy jeszcze pójść w tym momencie do miasta i kupić sobie te gacie, żeby zwiększyć bonus. Czy wystarczy mi generalnie hajsu? Nie, to nie jest tutaj. Skimpy, a Jano Gossip has more. O, to jest właśnie to. Zajebiście. I został mi jeden cent w tym momencie. Doskonale, moi drodzy, idziemy sobie, tuptamy do domku. Kupiłem to, co miałem kupić. Idziemy sobie spać. Nie mogę zapomnieć, żeby to założyć następnego dnia. Dobra, mamy już wtorek. Myślę, że w takim wypadku jakoś jeszcze jeden czy dwa dni obgadywanka i będziemy mieć to wykonane. Doskonale, zakładaj gacie. Mogę cię skomplementować, zajebiście. Ej, dobra, czyli to się zresetowało, kozak. Dobra, to teraz zrobię to jak najszybciej, póki jeszcze wszyscy są jakby w jednym miejscu. Turyryryryryry. Muszę też pamiętać, żeby ich komplementować, żeby mi z kolei też jakoś dużo reputacji to nie zjechało wszystko. I mam nadzieję, że to wszystko ładnie i dobrze wykonuję. Proszę, powiedzcie mi, że dobrze to robię. Dobra, tak komplementujecie, zajebiści jesteście po prostu. Tak naprawdę was wszystkich nienawidzę, ale, ale muszę, muszę wam powiedzieć, że was kocham. Chodź tutaj. Chodź, mój kochany Fredzie. Ej, tyryryryry. Dobra, do tapeciar. A z tapeciarami ogólnie plotkowanie nie obniża mi reputacji. Ej, to zajebiście. Ale wystarczy nawet, że dobijemy na przykład takie pięćdziesiąt i ja będę już szczęśliwy. Jeśli będzie minus pięćdziesiąt dla Osany, to oznaczać będzie, że jeszcze dwa dni i, i koniec. A jak będzie minus sto, to już w ogóle kozak. Dobra, teraz sobie przetuptamy do ciebie, z tobą już rozmawiałem. O, ale z klubem okultystycznym nie gadałem. Ej, panie Berecik na łbie, chodź tutaj. I minął, moi drodzy, kolejny dzień. A ma już... Ej, minus dziewięćdziesiąt pięć reputacji już jej nastukałem. Zajebiście, jesteśmy bardzo blisko. Okej, to, to nie jest jakoś mega trudne, tylko trzeba dużo łazić, chodzić i jakieś mędy mnie popychają. <laughs> Nienawidzę cię. Osana na Jimmy now. O, zarąbiście, już ma minus sto trzydzieści. Dobra, wy nie możecie ze mną rozmawiać. Ej, no to kozak, to jest już parę uczniów mi w tym momencie tylko zostało, tak naprawdę. I, i to będzie już koniec jej. Więc jesteśmy naprawdę bardzo blisko osiągnięcia naszego celu w tym momencie dzisiejszego. Tyryryryryryry. I to tak dość szybko stosunkowo. Minus sto czterdzieści osiem. Nie, nie, nie chcę się dołączyć do twojego klubu. W dupie mam to wasze gotowanko. Miku Miku, dobra, z Miku Miku już gadałem. Z wami już chyba wszystkimi gadałem. E, o, mamy tutaj e, Drama Club. Tak, nie chcę się do ciebie dołączyć, chcę obgadać tylko Osanę. I okej, Osana ma w tym momencie minus sto pięćdziesiąt jeden. Ja jeszcze z jedną osobą poobgaduję Osanę, tak na wszelki wypadek. Ma minus sto pięćdziesiąt cztery. I teraz wykorzystam ten e, czas, który mam, zanim pójdę na zajęcia, żeby z tych minus siedem zrobić e, zero albo w ogóle plus jeden na przykład, żeby nie było tak, że mnie na przykład wyrzucą ze szkoły, bo nie wiem, czy nie mam przypadkiem teraz już e, za mało reputacji. Więc dobijemy sobie do na przykład do tego plus jeden, tak jak mówiłem. Dobra, jeszcze ty, ziomeczku. Nie, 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 przecież nie chciałem rozmawiać z tobą. Dobra, chodź tutaj.
Cudownie. I jeszcze tam ta kolesiówka, która sobie tędy idzie. Nie, z tobą już rozmawiałem wcześniej, nie wiem kiedy, ale musiałem rozmawiać. Dobra, z tobą też rozmawiałem. E, ty, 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 stój tam. Nie chcę się dołączyć, chcę, czekaj, chcę po prostu ci powiedzieć, że jesteś zajebisty. No i w tym momencie, moi drodzy, już osiągnąłem jakby swój cel. Ma minus sto pięćdziesiąt cztery reputacji. Eee, wszystko okej? Koleżanko, zajmij się sobą. Dobra, nie chcę się zajmować sobą. Koleżanka chce dalej wirować w nieskończoność. Ciekawe, czy teraz dalej będziesz wirować? Nie, teraz Raibaru zrobiła jakieś kółeczko. Zrobiła kółeczko, wstała i usiadła. Raibaru, czy wszystko z tobą jest w porządku? A, śmieją się z niej. Ej, jestem też ciekaw jednej rzeczy, no bo na przykład w tym momencie e, ta pyciara się z niej śmieje. E, Raibaru siedzi w telefonie. Przyśpieszmy w tym momencie czas, bo na przykład jak ja robię coś Osanie, to jest wielki ból dupy, nie? Ale jeśli na przykład Osanie robią coś wszystkie tapeciary, to Raibaru udaje, że nic nie widzi. Dobra, przyszły, przyszły, przyszły. Czy jeszcze jedna brakuje? Chyba jeszcze jedna brakuje, nie? Dobra, idzie tutaj, idź, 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 idź. Główna dowodząca tapeciar. No rusz się, kurde, nie mamy całego dnia, ja i widzowie. Rusz dupsko. Dobra, idzie, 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 idzie. Idzie, idzie. Ja się ukryję tutaj, absolutnie mnie nie widać. Dobra, bo chyba by mi przerwał animację. Muszę się chyba schować. Chociaż nie, nie muszę, bo Raibaru też patrzy się, nie? Okej, śmieją się z niej, ale Raibaru dalej udaje, że nic nie widzi. Zajebista z ciebie przyjaciółka. Jak ja jej robię coś złego, to oczywiście jest ból i, i krzyk, i łamanie rąk. Ale na nich masz wywalone. Co tam, Osana? It's time for class. Tak naprawdę to nie. W tym momencie, ej, w tym momencie ludzie sobie poszli zjeść obiadki i tak dalej, to jeszcze nie jest time for class, Osana. Dobra, idziemy, moi drodzy, do domu. Wszystko zrobiłem tak, jak powinno być zrobione. Nie wydaje mi się, żebym się pomylił. Okej, Osana jest po prostu zniszczona tym, jak w szkole ją traktują. Widzieliście, co zrobiły z nią tapeciary i tak dalej. I po cichu wraca do domu, planując zrobić coś straszliwego.
Osana, dinner's ready.
Czekajcie, wyciszę muzyczkę. Osana?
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 Osana!
To tyle, jeśli chodzi o cutscenkę? Wygraliśmy i nikogo nie skrzywdziłem. No, to, to nie byłem ja. To nie byłem ja. Ale ja nic nie zrobiłem, to, to, to nie ja, to nie ja. Ja tylko rozmawiałem z ludźmi. To, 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 to tapeciary tak naprawdę zrobiły. Proszę mnie tu nie popychać. Ej, zrobili sobie tu, kurde, taką ścianę i nie mogę przejść. Ciulerska mendo. No i co, moi drodzy, ponownie pokonaliśmy Osanę. Aczkolwiek jestem ciekaw, teraz tak na koniec odcinka, jak szybko bym się jej pozbył, bez zrobienia jakichś tam schemes, bez zrobienia niczego, angielskiej dziesięć na dziesięć, tylko po prostu ja versus Osana. Dobra, Osana, teraz tak.
Tylko ty i ja. Co, co, co? Excuse me, wal się. Będziemy walczyć ze sobą, tylko ty i ja na ring, dawaj. Tyryryryryry, potrzebuję nożyk, dziękuję za nożyk. Tyryryryryry, potrzebuję oblać się wodą. Dobra, mam nadzieję, że teraz już skorzysta z tych drzwi i pójdzie się umyć. Nie? Ej, Osana, dokąd ty idziesz? Ej, co do ciula? Ty mendo największa. Nie idziesz tutaj? Dokąd ty idziesz? Co ona robi w tym momencie? Ej, ona się cofa. Ja nie rozumiem jej. Czy ktoś może mi wyjaśnić, o co tej dziewczynie chodzi? Dobra, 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 ty wejdź. Kurwa, kurwa, wszyscy stanęli. Wejdź. Dobra, teraz, teraz. Doskonale, zrobione. Zrobiłem to, nie wiem jakim cudem, ale zrobiłem to. Okej, Osana została oblana wodą. I teraz tak, e, czy jest jakiś sposób, żeby...
Now I have to change my clothes.
O to mi mniej więcej chodziło.
Waste of time.
Mniej więcej, powiedzmy mniej więcej. I w ten oto sposób wyeliminowałem, moi drodzy...
What are you doing?
Kurwa! Jak ty się tu pojawiłaś?
You won't get away with this!
Czy coś mi ominęło? Połamała mi znowu rękę. Czekaj, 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 czekaj. Nie pykło mi tak, jak chciałem. Teraz będzie zajebiście, moi drodzy. Zobaczycie to. Pyry, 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 pyry. Muszę tylko uważać. I znowu idzie tą drugą stroną. Bardzo mnie to denerwuje. Ja rozumiem, że jest jakiś skrypt zrobiony, żeby chodziła w tę albo w tę stronę, w zależności od tego, gdzie ja na przykład jestem. Aczkolwiek, no nie wiem, to takie dziwne. No i ku-, kurwiszon. O, dobra, idzie. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak, dobrze by było, gdyby Raibaru naprawdę poleciała w jakieś drugie miejsce. Ja wtedy sobie, czekajcie, ja w ogóle zapiszę sobie w tym momencie, a ja nie mogę teraz zapisać gry, szkoda. E, dobra, tutaj jest ta koleżanka. Zobaczmy, nie, Raibaru będzie za nią biec. Okej. Czy może w toalecie zostawi ją tro-, na, chociaż troszeczkę samą? Kurde, cały czas, cały czas za tobą podąża. Teraz niby taka koleżanka, a jak się tapeciary z ciebie śmiały, to był przypał. Ej, a jakbym tak stanął przy drzwiach i ją wyeliminował? W sensie, Raibaru teraz tego nie zobaczy. Nie no, zobaczyła kuźwa. No dobra. <laughs> Myślałem, że tego nie zobaczy. Dobra, to w sumie by było tyle na dzisiaj, ale tak na koniec chcę jeszcze przetestować tylko jedną rzecz, a mianowicie oblanie Raibaru. Czy da się ją oblać wodą? Dobra, i teraz... Okej, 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 okej. Ciach, dobra. Ty ciulerska mendo, ominęła to! Nienawidzę cię. I really, really, really hate you. Ostatnia z metod eliminacji, którą chciałbym przetestować, to, moi drodzy, wyrzucenie Osany ze szkoły. Jestem ciekaw, co się zmieniło w porównaniu do tego, co mieliśmy z e, Kokoną, jeśli chodzi o tę metodę, czy ewentualnie tutaj też została dodana jakaś animacja, czy coś, cokolwiek. No nic, sprawdzimy to sobie wspólnie, jeśli, tak jak wcześniej wspominałem, ten odcineczek dobije do czterech tysięcy lajków. Tymczasem trzymajcie się i hejos, pa, pa!